Oliweczko, zrobiła się pogoda paskudna, więc przenosimy się z naprawami z powrotem do garażu. Wszystkie nasze skutery, jakie mamy, żeśmy tu ściągnęli. Tu jest jeden, tu jest drugi, trzeci, tutaj czwarty, piąty tych skuterów, które nosiliśmy. Natomiast to, co robimy dzisiaj, to kontynuujemy to, co zaczęliśmy ostatnio, czyli chcieliśmy wymienić ten plastik na kierownicy. Chcieliśmy przełożyć z czerwonego skutera do czarnego skutera. I się zatkaliśmy, ponieważ okazało się, że żeby go zdjąć, to trzeba odkręcić linkę gazu, żeby zdjąć ten plastik. I początkowo plan był taki, żeby nie odkręcać tej linki gazu, tylko po prostu dremelem wyciąć dziurę w tym plastiku i to wyciągnąć, ale powiem Ci, że trochę mi się szkoda zrobiło tego plastiku i chyba nie będziemy ciąć dremelem, tylko po prostu odkręcimy tą linkę gazu, ściągniemy ten plastik, a przy okazji też u Ciebie wyregulujemy tą linkę gazu, bo tu pokażemy, jaki to jest problem, że ona lata sobie luzem. Jest za luźno, więc od razu napniemy tą linkę porządnie przy okazji tej operacji, więc dwie pieczenie na jednym ogniu.
Dobra.